Z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Tesaloniczan. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, w każdym położeniu dziękujcie, taka jest bowiem wola Boża w Jezusie Chrystusie względem was. Ducha nie gaście, proroctwa nie lekceważcie, wszystko badajcie, a co szlachetne, zachowujcie. Unikajcie wszystkiego, co ma choćby pozór zła. Sam Bóg pokoju niech was całkowicie uświęca, aby nienaruszony duch wasz, dusza i ciało bez zarzutu zachowały się na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wierny jest ten, który was wzywa. On też tego dokona.
Dzisiejsza niedziela, trzecia Adwentu, jest nazwana w liturgii także niedzielą gaudete, czyli radujcie się. To jest z tekstu świętego Pawła, który jest wiodącym tekstem dzisiejszej liturgii. W tym tekście takie słowa klucze to jest, są radujcie się zawsze, w każdym położeniu, dziękujcie, może jeszcze Bóg pokoju. I to jest dla kaznodziei bardzo trudna niedziela, bo jak mówić o radości, kiedy ma się świadomość, że słuchają cię ludzie zrozpaczeni. Zrozpaczeni po ludzku. Ktoś, kto ma bliską osobę bardzo ciężko chorą, albo ojciec rodziny, który bezrobotny zaplątał się w tę koszmarną spiralę długów, nie wie jak wyjść i domu spać nie daje po nocach. Albo ktoś, rodzice, którzy stracili dziecko, człowiek zmęczony, ktoś dotknięty depresją, ktoś obciążony winami, może nawet odpuszczonymi na spowiedzi, ale konsekwencje tych win dawnych trwają. I powiedzieć mu, radujcie się, zawsze się radujcie. Poczucie jakiegoś oderwania i absurdu. I na to często się zwraca uwagę w odpowiedzi na to, że, że w Ewangelii nigdzie jest, nie jest zanotowane, że Jezus się zaśmiał, roześmiał, czy że się śmiał. Może się śmiał, ale nie było to zapisane i tak by się chciało powiedzieć, że nie było mu do śmiechu, tak jak ludziom, na przykład tym, którzy zajmują się pomocą rodzinom alkoholików, którzy się nieustannie spotykają z tą tragedią. Ci ludzie się często już nie potrafią śmiać. To jest tak straszny ciężar, który w sobie niosą. Ale radość chrześcijańska, o której mówi święty Paweł, nie znaczy wesołość. Ta radość chrześcijańska Może to słowo Bóg, który jest pokojem, Bóg pokoju, to może nas prowadzi do tej radości chrześcijańskiej, do której wzywa Paweł. To jest radość, która jest w jakiejś głębszej warstwie człowieka niż cierpienia, niż lęki, niż rozpacze. Poczucie bezpieczeństwa, które wynika z tego, że, że jestem kochany. Bo może to jest, to jest źródłem radości. Wiem, że jestem kochany. Pan Jezus mówił, póki nie staniecie się jako dzieci. No, dzieci są radosne, dzieci się śmieją. Odpowiadają uśmiechem na uśmiech. Nie wszystkie dzieci. Spotkaliśmy pewnie wszyscy te dzieci, które na uśmiech nie odpowiadają uśmiechem, których wzrok jest beznadziejnie smutny, jeśli nie przerażony. Dzieci, które nie doznały miłości. Jest jeszcze jedno słowo w tym dzisiejszym czytaniu świętego Pawła, bardzo ważne. Mówi, nie tylko radujcie się. Zauważmy, w pierwszych słowach te, tego tekstu jest nieustannie się módlcie. I może tak trzeba szukać radości, żeby w tych odmętach smutku, które nas, nas wszystkich chyba ogarniają w życiu, żeby umieć podnieść wzrok, bo to jest modlitwa. Podnieść wzrok i odkryć, że zawsze jesteśmy kochani, że jest On, który nas nigdy nie opuści. I wtedy, i wtedy możemy odkryć, co to znaczy radość, o której mówi święty Paweł i do której nas zaprasza. Radość, radość mimo wszystko, radość głębi.